Już kilka występów w Europie masz za sobą na tych imprezach przedeurowizyjnych.
Tak. Mhm.
Czy twoja walizka zawsze jest tak samo spakowana i tylko zabierasz i na lotnisko, czy
Czyli moja walizka już nie jest jakby poukładana, tylko wszystko jest porozrzucane, bo nie mam czasu nawet jakby się przepakować tak, żeby to wszystko ładnie poukładało. Jestem zresztą dosyć znana z tego, że jestem <clears throat> bałaganiarzem. <laughs> Więc, ale rzeczywiście jest tak, że no, cały czas teraz jestem w podróży. Znaczy mnie to bardzo cieszy, bo to jakoś tak pozytywnie mnie nastraja i też no to jest chyba najlepsza nagroda, że możemy zwiedzić tyle europejskich państw, że możemy wszyscy razem, wszyscy uczestnicy się tam spotkać i właśnie można fajnie też, że z paroma osobami się jakoś tak zaprzyjaźniliśmy i no i myślę, że to jest też dobre, że mogliśmy każdy z nas ten utwór zaśpiewać już parę razy i zobaczyć, jak ludzie na niego reagują, też się oswoić z tą taką sytuacją właśnie, że bo rzeczywiście na tych koncertach było niekiedy po parę tysięcy ludzi. No i myślę, że to tylko tutaj jakby widzę same pozytywy w tym, że mogłam rzeczywiście tak popodróżować jeszcze. Pomimo zmęczenia jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona.
to do Kijowa co ze sobą zabierzesz?
<laughs> Szkoda, że nie mogę wziąć psa. <laughs> Tej jednej rzeczy jakby żałuję, znaczy, bo to wiem o tym, że jakby no, rzeczywiście zwierzęta mają na mnie kojący wpływ i taki uspokajający, no ale nie mogę, <clears throat> więc zabieram ze sobą całą walizkę rzeczy z firmy Marion Menezi, drugą walizkę z butami z Marianna No. <laughs> A tak to wezmę jakieś, no wiadomo, że muszę, całe szczęście Sylwia jedzie, więc weźmie kosmetyki i tak dalej, ale no rzeczywiście muszę, mam wykupiony dodatkowy bagaż, bo no na 2 tygodnie to muszę mieć solidne dwie walizy ze sobą, także fajnie. No.